Siemaneczko ludziska, witam was w kolejnym odcinku z gry IntoTheDead. Na wstępie przepraszam, że <clears throat> przepraszam po prostu, że tak długo nie nagrywałem. No ale sorki, po prostu mi się nie chciało. A jak wiecie, teraz musimy wbić 20 misję. No, mam dwa kasiana i tutaj potrzebujemy 9000, więc tak jak w tamtym odcinku <clears throat> musimy, no, robić cięcia, no bo chyba nie będę robił takich długich filmików. No, więc widzimy się, gdy ja już będę miał 9000, albo ja już to wbiję niektóre. Więc zaraz się widzimy. Ej ludzie, w ogóle, tak w ogóle to patrzcie. Gram tego flashlighta i patrzcie, co się dzieje. Nie, w nocy biegnę. I w burzy. Jezu. Nic nie widzę, ty. Ja pierdzielę. Woluj! Ej, dobra, robię cięcie, czekajcie. Zapomniałem. Ej, ludzie, patrzcie, co dostałem. Widzicie to? Złoto broń. Złote pistoleciki. Ja nie mogę, co ty IntoTheDead mi daje. Dobra, ludzie, już jestem. <clears throat> Mam. I myk, i myk. No i mamy. Dyn, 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 dyn. I misję 16. O, plus 650, fajnie. No i znowu 9000. No, ja to szybciutko wbiję, bo mam na to sposób, więc widzimy się zaraz. Dobra ludziska, już jestem, jak widzicie, mam 9000. Jak ja to zrobiłem, nie pytajcie się, jakoś, no po prostu jakoś to zrobiłem. Zostały nam jeszcze 850 razy tysiak. No i teraz musimy, poczekajcie, ja zrobię zdjęcie, bo ja taki zarąbisty matematyk jestem. Dobra, więc muszę uzbierać 10 500 monet. No, więc widzimy się, gdy ja to wbiję. Teraz to będę z pół godziny wbijał. No, więc XD.
Dobra ludzie, jak już jestem, jak widzicie, nawet mi się, no, uzbieram nawet 11 tysięcy. No, więc co? Odblokowujemy. Raz, dwa i trzy. No i plus 850. O, teraz będzie 4000. No, czyli pewnie w następnym będzie 5000 albo 4500. No więc się widzimy, gdy ja już wbiję, więc elko. A i tak w ogóle to będzie chyba najkrótszy odcinek, no bo kurde, no chyba będzie krótki, ale sobie jeszcze trochę pogramy, więc no tak do 10 minut, więc nie będzie chyba taki krótki. Dobra ludzie, już jestem i no, aha. Reklama, dobra, to zrobię cięcie szybkie. No już mamy tutaj 12 tysięcy, więc kupujemy. Boże, ale mi to zabolało. I teraz będzie 4500. O 1000. O kurde. Wiedziałem. 4500. No dobra, więc widzimy się, gdy już to wbiję. I gdy wbiję, kupujemy i sobie jeszcze trochę pogramy różne gierki, bo nie będę robił takiego krótkiego filmiku. Nieprawdaż? No, więc widzimy się za chwilkę. Dobra ludzie, już jesteśmy 5000, ponieważ jedno odblokowałem i drugie teraz, proszę bardzo. I kupujemy. Mamy to. Misja 20 zdobyta. Czyżbym przeszedł grę? O, patrzcie. Jest nowa broń. No. Snarem. No dobra ludzie, to sobie jeszcze troszkę popykamy, żeby nie było. Taki krótki odcinek to nie może być. Więc możemy sobie trochę popykać. No. W sumie to nie wiem, co mam gadać, no ale możecie zostawić łapkę w górę. Ja mówię tu pod koniec. No dobra, nie pod koniec. No, możecie też skomentować. No bo sobie jeszcze troszkę pogramy, ale to wiecie. <clears throat> Okej. Sumba Chin. Jak coś, to możecie się przygotować, bo niedługo będzie nowa seria. Już niestety nie będę nagrywał IntoTheDead. No, dla niektórych będzie fajnie, dla niektórych nie. No ale jeżeli ktoś nie obejrzał, możecie sobie zobaczyć w playlistach moje serie. Jeżeli nie chce wam się tak szukać, wiecie.
To macie na playliście. Stworzyłem specjalnie dla tych, którzy nie lubią szukać. No. <clears throat> Chyba takich widzów mam. No bo kto subuje, ten widz w końcu, nie? W trybie samo. W ogóle znacie, bo jest nowa piosenka, w ogóle się pojawiła. No dobra, już nie nowa. Malika Montany, niedostępny. A bo moment niedostępny, nie chcę słuchać. Nie chcę słuchać moich kłamstw o tym, co robię w weekendy. Znacie to? Kocham ją, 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 dlaczego budzę się z inną? No. Umiem to nucić, nie wiem, tak się nauczyłem. Tylko niektórych tych zwrotek, zwrotek to za bardzo niektórych nie umiem, ale no na przykład refren, no to umiem. Daj do tyłu, wciskam gaz, a bo niedostępny. <clears throat> Nie chcę słuchać moich kłamstw o tym, co... O, patrz jak MK dostałem, lol. <laughs> MK. Nie, to jest MK, nie? Chyba ją odblokowałem, gdy był filmik, zdobyłem dwie bronie. Chyba taki, nie? No tak. <clears throat> Fuck, dobra, 3 naboje, czyli jeden strzał. Taka MK to trochę dziwna, ale bardziej mi to MK przypomina. No, jeśli idzie w ogóle 3000 metrów chyba mamy już w kieszeni. Ale wątpię, no jeszcze 100 metrów gdzieś. <clears throat> No te 3000 już mamy. Ja pierdzielę, jak jeden mecz trwa 3. Kurde, to ja nie wiem, panie. O nie, teraz to nienawidzę tego. No i co ja mam zrobić? Co ja, że... Jak ja to przeszłem? Kurde, już Jezu! Co ja robię? Jak my zaraz tą broń wbijemy, jak ja tak będę grał. I dawajcie pobijemy rekord. Ej, ludzie, robię rekord na odcinku. Co? Robię rekord? O lol, ale szczęśliwa gra.
O kurde, co ja robię? I fajnie, jakbym miał rekord 5000. O luj. Ale to, no kurde, ale nowy rekord 4629. Wow. Ile za to? I weźmy tak razy 3. O Jezu. O Boże. Nie dostałem, ale o kurde, Nefiscore. O Jezu. Aż mi się reklama wyświetla, ja zrobię cięcie.